Bez kurzu jest możliwa tylko w poczekalni. Twierdzisz, że okruchy to nie brud, bo przecież chleb się je. Rezultat: łóżka i kanapy są zakłapiane. Nie pozwalasz mi zmieniać przepalonych żarówek pod pretekstem, że trzeba nosić żałobę po świetle, które odeszło. Po tylu latach wspólnego życia zdołałam sprowadzić twoje liczne teorie do jednej, za to fundamentalnej tezy. Niczego w domu nie robić.
Życie ze mną jest piekłem.
Rozczulasz mnie, zadając to pytanie.
A, a co z odpowiedzią?
Niewątpliwie jest piekłem, ale w pewnym sensie zależy mi na tym piekle.
Dlaczego?
Jest w nim ciepło i mam w nim swoje miejsce.
No, jak, jak to w piekle? A, niczym Lucyfer. Dziwne. Czuję się, jakbym był dorosłym noworodkiem. O, od jak dawna to trwa?
Dwa tygodnie.
Już?
Długo.
Dla mnie krótko. Budzę się rano w szpitalu z uczuciem, jakbym wracał od dentysty, ze zdrętwiałymi policzkami i, i dziwnym ciężarem w obandażowanej głowie. No co ja tu robię? Czyżbym miał wypadek? W każdym razie żyję. Co za ulga. Dotykam swojego ciała. E, opowiadałem pani...
Opowiadałem ci
Opowiadałem ci y, numer z pielęgniarką?
numer z pielęgniarką?
Pielęgniarka uchyla drzwi. Miło mi widzieć pana z otwartymi oczami, panie Sobiri. Odwracam się, żeby zobaczyć, do kogo mówi. I widzę, że jestem w pokoju sam. Ona nalega. Ej, jak się pan czuje, panie Sobiri? Sprawia wrażenie pewnej siebie. Mobilizuję siły, żeby jej w kilku słowach odpowiedzieć. Kiedy wychodzi, odwracam się i chwytam za e, tabliczkę z wykresem temperatury. Widnieje na niej to nazwisko. Jill Sobiri. No ale dlaczego mnie tak nazywają? No, ktoś się pomylił? Sobiri nic mi nie mówi. Ale w chwili, kiedy usiłuję odnaleźć swoją tożsamość, powracają tylko nazwy z dzieciństwa. Myszka Miki, Kubuś Puchatek, Tomcio Paluch, Królewna Śnieżka. Wtedy uświadamiam sobie, że straciłem pamięć. Właśnie tę pamięć. Pamięć siebie. Za to mam w głowie deklinacje łacińskie, tabliczkę mnożenia, grecki alfabet.